I find a way to block it. I go la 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 la.
Siemaneczko wszyscy ludzie, z tej strony Matinio i witajcie w kolejnym odcineczku, Tak czy Nie. Prosiliście mnie, no, jeszcze podczas imprezy Meetup, ale też również pod filmikiem i też również prywatnie, czy bym wrócił do serii Tak czy Nie i proszę was bardzo, tak jak wam obiecałem, jak już jest, więc proszę was bardzo, jest kolejny odcineczek. No i cóż, cóż, no podejmujemy kolejnych wyzwań, więc pora rozpocząć kolejne zmagania. Zobaczmy, co tu mamy na początek. Lubisz Śląsk Wrocław? Lubię oczywiście polskie kluby, więc mam do nich pełny szacunek, więc jak najbardziej tak. Jedziemy dalej. E, czy to prawda, że Red Bull doda ci skrzydeł? Tak, <laughs> jak najbardziej. Ale w rzeczywistości nie. E, czy lubisz Floridę? Lubię. Lubię słuchać. Znany muzyk. Czy mieszkasz w województwie lubuskim? Nie. Jestem mazowieckim. E, idzie ktoś na lodowisko feria. No akurat lodowisko, e, zima, teraz jest lato. E, to aktualnie jakbyśmy tak patrzyli w, e, od strony zimy, to ja bym powiedział tak. E, o, kolejne długie pytanie. Czy to puder, czy to szminka Justin Bieber, to dziewczyna... Nie. Czy to puder, czy to szminka Justin Bieber, to dziewczynka. Myje zęby kabanosem, popija domestosem, prawda? Yy, <laughs> Okej. Jedziemy dalej. Nie, no, zaznaczyłem mi nie, bo nie, nie mam pojęcia, o co tu chodzi. E, czy też masz czasem ochotę polajkować swoje zdjęcie na Facebooku? E, zdarzało się, ale potem się tak zastanawiałem się, po chu to mam to robić. Tak szczerze i tak czasami się zastanawiam, dlaczego też moi znajomi też takiego robią. E, ale aktualnie nie mam takiej ochoty. E, czy twój znak zodiaku to byk? A tu akurat pudło, ponieważ jestem baran. My. Nie, nie wiem, czy to taki głos ma. <laughs> Jedziemy dalej. Eee, czy lubisz rysować kredami? No nie za bardzo, nie za bardzo. Jakby tak ołówkami czy coś w tym stylu, to już prędzej, ale kredami? Hmm, nie, jakoś nie za bardzo. Ale jak ktoś ma e, talent do kredów, to może. Czy istnieje złodziej skarpetek mieszkający w pralkach? O Jezu, co to jest za pytanie?
Oczywiście, że nie. No, chyba że komuś skarpetki naprawdę widzę, czasami się... No ostatnio nawet słyszałem o tym, na chyba Kwejku chyba, że było coś o tym stylu, że e, przed praniem było tak, a po praniu wyglądało tak. No nie mogę teraz, e, nie, chyba tego wam nawet nie pokażę, ale już zresztą. E, czy po przeczytaniu jakiejś książki masz problem z wyjściem z jej świata? No to jest troszeczkę trudne pytanie, ponieważ jakoś na ten temat jakoś takie... Jakoś tam jakoś e, na tym się nie zastanawiałem. Bo zawsze po, po przeczytaniu książki jakoś się go to trzymam. Czyli zapamiętam z tego najważniejsze rzeczy lub coś, co mnie zainteresuje. No i zostawiam to w razie czego, jakbym na przykład chciał komuś na przykład o czymś opowiedzieć lub yy, na tej podstawie e, pomógł tej drugiej osobie. Ale czy to jest jakiś problem z wyjściem? Nie, no nie wydaje mi się. Podzielone zdania. Czy ketchup jest zdrowy? Hmm, wydaje mi się, że tak. Chociaż podobno mówią czasami, że jeżeli coś jest podróbą, to jest zawsze coś toksyczne. Nie wiem. Tak mi się wydaje. Jedziemy dalej. Czy ty też odpowiadasz na pytanie, które cię nie dotyczy, żeby przekonać się, jak inni myślą? Czy też odpo- czy ty też odpowiadasz na pytanie, które cię nie dotyczy, żeby przekonać się, jak inni myślą? Nie, nie wydaje mi się. To znaczy... Hmm. Z jednej strony może też się tak można zastanawiać, ale jakoś się tym niezbytnio jakoś tym nie interesuje. E, masz rozdwojone i zniszczone włosy, a nie chcesz ich obciąć. E, ja akurat rozdwojonych jakoś nie mam. No dziwo. E, czy paliły ci się kiedyś włosy? <laughs> Nie, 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 nie. Jak najbardziej nie. Czy lubisz zespół Verba? Słuchałem kiedyś, ale jak się kiedyś zdarzyło, to może nawet posłuchałbym jeszcze raz. A, nawet większość nie lubiło. Lubisz Gang Albanii? O Boże, czemu akurat to pytanie?
O kurwa!
Ah. Fuck. No widzicie, to jest właśnie seria tak czy nie, bo można trafić na takie właśnie pytania. <laughs> Lubisz Gang Albanii? Ze względu tylko na to, że tylko o nich słyszałem. Tylko dlatego.
E, czy wiesz, co to monolit? No i znowu pewnie, znowu, znowu, znowu. Monolit coś kojarzę. E, czy w relacjach damsko-męskich należy być bezpośrednim? A czemu nie pośrednim? <laughs> Nie no, bez przesady. Wiadomo oczywiście, że tak. E, czy pracowałeś, e, pracowałaś, pracowałeś już gdzieś? Ja to znaczy powiem wam tak. E, pracy konkretnej tak zbytnio nie miałem. Jedynie głównie co jeszcze dobrze pamiętam, to roznosiłem ulotki. To była jedyna takich z pierwszych moich e, prac, takie jakby to powiedzieć, na dorabianie. Ale nic w sumie, nic poza tym. Ja aktualnie tylko mógłbym szukać. Może kiedyś coś mi się uda trafić. Chociaż większość mówi, że wiadomo, YouTube też to jest jakaś praca, czy coś w tym stylu, ale patrzmy bardziej w rzeczywistość. Kolejne. E, czy poszedłbyś na wojnę? Ech, powiem wam tak już z punktu realnego. Większość osób by się tego nie podjęło, ponieważ no musiałoby, no, to znaczy, o Jezu, no dobra, to jest jednak zbyt trudne pytanie, ale jeżeli mielibyśmy ratować, no nie wiem, no nie chcę patrzeć z punktu e, kłótni międzykrajowych czy mm, jakichś e, kontynentalnych. Patrzmy troszeczkę tak bardziej w przyszłość, bo to, to znaczy nie mówię tu o jakichś kosmitach czy coś w tym stylu, no bez, bez przesady, ale
U F O! U F O, kurwa! Giera! U F O! Ła! Ła!
też również nie patrzę na to, czy jeżeli dojdzie kiedyś do wojny jakiejś takiej globalnej, ale czy na przykład ja, taki typowy Kowalski, mógłby pójść na taką wojnę? No jak widzicie, żołnierzy nie brakuje. Cały czas finansują oczywiście wojsko, żeby rozwinęli się jak najbardziej. Szukałem kolejnych nowych żołnie- żołnierzy, nabytów, nabytków, no może tak to powiem. Ale muszę... Dobra, bo troszeczkę za bardzo odchodziłam, miałem się skupić na sobie. Mm, ale czy ja bym poszedł? No dobra, ze względu na to, że... Mm, to znaczy... Ach, kurde, nie mogę, no. Powiem wam tak, to jest troszeczkę trudna decyzja, naprawdę. Musiałbym nad tym przemyśleć, ale na aktualną rzecz, na aktualny dzień nie. Ponieważ chcę, chciałbym jeszcze na przykład zrealizować wiele innych na przykład marzeń. Umiesz grać w pana?
Kiedyś grałem w pana. Czekajcie, zobaczę ile jest. Dobra, jeszcze mamy trochę czasu. E, w pana kiedyś grałem, ale nie pamiętam już zasad, więc nie pamiętam w sumie. E, oglądałeś już film Szybcy i Wściekli siedem? I przyznaję się w stu procentach. Nawet pierwszej serii nie oglądałem. A miałem obejrzeć. Może kiedyś obejrzę. Mieszkasz w województwie opolskim? Znowu trafione coś o województwie i znowu nie trafione. Czy wasza ślepa kiszka odzyskała wzrok? Dobra, pomijamy to pytanie, to znaczy nie pomijam, tylko zaznaczę nie, bo nie wiem, o co tu też również chodzi. E, czy znasz zespół The Vamps? Niestety nie. Lubisz paluszki rybne? Oj tak, pamiętam już e, ile lat temu? pięć, sześć, kiedy pierwszy raz w życiu w końcu, w końcu zjadłem paluszki rybne, bo, bo obawiałem się, że w tych paluszkach mogą być ości. Bo wiadomo, rybne, ryba i tak dalej, więc myślałem, że ości też traf. A tu surprise, no nie ma, więc od tamtej pory, jak mam na przykład ochotę, to sobie kupuję w sklepie paluszki rybne i czasami sobie robię. E, nie rozumiesz, co oznaczają teksty hitów. Powiem wam tak. Chodzi chyba bardziej o muzykę, ponieważ tu pewnie jest zadane to pytanie, ale ja powiem inaczej, ja wręcz przeciwnie, ja rozumiem, co oznaczają tekst hitów, piosenek na przykład. Ehm, chyba że ale troszeczkę takich, wiecie, obcokrajowych, to no już troszeczkę jest taki mały kłopot, trzeba byłoby z tłumacza niestety. No, większość ludzi też czasami nie wie, co oznaczają. Eee, no ale powiedzmy tak, że patrzmy bardziej tak na ogólnie, jakbyśmy nawet patrzyli też na tych obcokrajowców, no to powiem niestety tak. Czy oglądałeś kiedyś Spadające Gwiazdy? Była niedawno akcja właśnie o spadających gwiazdach i czekałem chyba z ponad pół godziny czy czterdzieści minut już nawet siedząc e, na balkonie i ani razu nie trafiłem, o dziwo, a niektórym osobom się udawało trafić. Więc jeszcze nigdy nie udało mi się trafić na spadające gwiazdy, no niestety. Czy ciebie też denerwują osoby, które nie widzą świata poza Facebookiem? No jeszcze takich, takich akcji nie było. Jeszcze nie miałem okazji nawet o tym pomyśleć. Ale jeżeli nawet ym, ktoś o tym, o czymś takim powie, no to no już troszeczkę, no bo pewnie może kiedyś w przyszłości Facebooka nie ma. Tak samo było z naszą klasą. Facebook jest cały czas na topie, no trzeba to tak patrzeć. No może kiedyś Facebooka już no niestety nie będzie, bo pewnie przeje się i tak dalej. Więc No może by tak bym też troszeczkę się podenerwował. No tak samo było z naszą klasą. Jest teraz mało osób, kto się tym bardzo interesuje. Ostatnio nawet trafiłem na osobę, która nawet Facebooka nawet nie ma, więc o, trochę dla mnie było to by szok. E, czy tęsknisz za kimś? Za wieloma osobami jak najbardziej. No ja nie będę oczywiście wymieniał, ale pewnie po-, powinniście się domyśleć, o, o kogo mówię, a w szczególności mówię o was. <laughs> Moich kochanych widzów. Lubisz, gdy twoja druga połówka mówi do ciebie misiaczku, kotku?
Ha! Gay!
O Jezu, hmm, czy lubisz? No oczywiście, że lubię. <laughs> E, chill step? Hmm. No jakoś tak nie za bardzo, szczerze powiem. Czy ża- <laughs> Czy żygałeś kiedyś tęczą? Może kiedyś teoretycznie tak, ale już nie. E, czy oglądałeś kiedyś film Chłopaki nie płaczą? Oczywiście, że tak. No, ostatnie pytania. Czytasz komiksy? Ostatnio nie, ale może kiedyś przeczytam, więc powiem, że tak. Dwa ostatnie już może na koniec. E, czy szczekasz na pociągi? Co? Chyba o psach chciał tam dotyczyć, a pewnie mu- Nie, nie, nie. <laughs> Czy szczekasz na pociągi? Chyba kogoś coś popierdoliło. No i ostatnie, oczywiście jak najbardziej lubię N B A, szczególnie nawet jak już Marcin Gortat, jeżeli ktoś oczywiście kojarzy. Mówiło się też trochę o ma-, tym Mateuszu Ponitce, jeżeli ktoś się interesuje koszykówką. E, Mateusz Ponitka to jest, e, z rodzinnej oczywiście mojej miejscowości też, e, Ostrowa Wielkopolskiego. On się tam urodził i zobaczcie, jak on teraz bryluje. No, może ży-, życzę mu oczywiście jak najbardziej, żeby kiedyś na, e, w N B A mógł zagrać. Naprawdę ma niesamowity talent. A jak już patrzę na siebie, to też lubię N B A. Czasami się też interesuję coś tam pooglądać. Mm, w realu, w koszykówkę też lubię czasami pograć. No i w sumie tyle. To oczywiście już nie będziemy jakoś odpowiadać, kochani. Eee, albo dobra, odpowiadamy. Czy zakupy sprawiają ci przyjemność? Tak. Eee, kochani, dziękuję wam sz-, bardzo za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Nie zapomnijcie oczywiście o łapce, komentarzu i czy jak najbardziej chcecie, żebym dalej kontynuował serię Tak czy nie, ponieważ jak dobrze wiecie, ta seria to jest też również taki typowy vlog, gdzie możecie się w końcu też również o mnie się troszeczkę dowiedzieć. Także dzięki wielkie za obejrzenie, na razie i cześć!